Jeżeli jaraliście się Xiaomi Mi dziewięć T, no to na pewno Motorola One Zoom przypadnie Wam do gustu. Co ten smartfon potrafi? Rozpakujemy sobie go dzisiaj i odpowiemy na to pytanie. Zanim rozpakujemy sobie ten smartfon, konkurs dla Was, a mianowicie Bestcena obchodzi swoje kolejne urodziny, także z tej okazji zorganizowali w konkurs, w którym można wygrać, co prawda nie Motorola One Zoom, ale można wygrać Huawei P trzydzieści Pro, P trzydzieści, P trzydzieści Lite. Oczywiście możecie wziąć w nim udział, zachęcam Was bardzo serdecznie. Wszystko, co musicie zrobić, to wejść w opis, kliknąć w link, który tam się znajduje, przejść na stronę konkursową, a, a zadanie konkursowe jest bardzo proste, wymaga od Was tylko opisania pewnej sytuacji. Także zachęcam Was bardzo serdecznie do udziału. Oczywiście klasycznie dla Motorola One Zoom przychodzi w takim swoim fioletowym opakowaniu. Zajrzyjmy, co się znajduje w środku. Oczywiście nie będę Wam, e, mówić, że to pierwszy raz odpakowuję ten smartfon, e, bo tak nie jest. Zdążyłem sobie już skonfigurować go, zapoznać się z nim trochę lepiej, aby móc cokolwiek więcej Wam na ten temat powiedzieć. E, naklejkę naklejam jeszcze raz, żebyście mieli podgląd, jak wygląda zestaw sprzedażowy. Tak jak Motorola nas przyzwyczaiła, smartfon przychodzi razem z, e, silikonowym etui, to jest bardzo fajny dodatek, więc na samym początku użytkowania już mamy jakieś zabezpieczenie smartfona. W opakowaniu znajdziemy również oczywiście instrukcję obsługi wraz z innymi dodatkami w postaci makulatury. Mamy również szpileczkę do otwierania slotu na kartę SIM. Mamy wsparcie dla szybkiego ładowania piętnastowatowego. Ładowarka jest, e, trzy amperowa. Nie zabrakło oczywiście kabla U S B na U S B C oraz o dziwo znajdziemy w zestawie również i słuchawki. Słuchawki wyglądają całkiem porządnie. Wydaje mi się, że to może być ciekawy komplet dodawany do, e, zestawu, także na pewno sprawdzę, co one potrafią. I uwaga, z tyłu mamy szkło Gorilla Glass trzy, natomiast bardzo istotną sprawą jest to, że jest to mleczne szkło, tak zwane przez, nazywane przez Motorola satynowe. O co tu chodzi? Chodzi o to, że jeżeli pamiętacie Xperia X, która miała takie mleczne szkło, które było bardzo delikatne w dotyku i przy okazji nie palcowało się, no to właśnie ten sam zabieg zastosowano w Motorola One Zoom. Oczywiście nie można powiedzieć w pełni, że to się nie palcuje, bo jeżeli przyłożymy trochę tłustsze palce, em, do budowy, to faktycznie jakieś tam, e, ślady pozostaną, ale mimo wszystko wizualnie smartfon i tak będzie wyglądał bardzo, bardzo przyzwoicie. Em, także musicie na żywo zobaczyć sobie może w sklepie, jak prezentuje się faktycznie Motorola One Zoom, ale mogę Wam powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo estetyczny smartfon, ale przy okazji niestety też trochę ciężki. Grubość Motorola też nie jest powalająca, bo to jest osiem i osiem dziesiątych milimetra. Smartfon waży sto dziewięćdziesiąt gramów, także, em, czuć go w dłoni, jest też dosyć spory. Ekran o przekątnej sześć i trzydzieści dziewięć setnych cala nie daje wrażenia takiej kompaktowości jak w niektórych innych smartfonach. Jeżeli macie ochotę na więcej pierwszych wrażeń, to dajcie znać w komentarzach i żeby Was one nie ominęły, zasubskrybujcie kanał, za każdą łapkę będę również Wam bardzo wdzięczny. To, co od samego początku bardzo, bardzo w motce mi się podoba, to fakt, że zastosowano tutaj ekran OLEDowy. To jest pewnego rodzaju niespodzianka, bo spodziewałem się, że raczej motka w linii One nie będzie szarżowała z trochę lepszymi wyświetlaczami, a tu miła niespodzianka. Natomiast też bardzo ważna informacja, Motorola One Zoom, mimo że jest w rodzinie One, która przyzwyczaiła nas do tego, że te smartfony należą do programu Android One, tak Motorola One Zoom do tego programu nie należy, także aktualizacji do Androida dziesięć może można się spodziewać, ale nie jest to zagwarantowane. Kolejną nowością jest skaner odcisków palców zatopiony w ekranie i w tym momencie mogę Wam spokojnie powiedzieć, że skaner działa bardzo szybko, działa bardzo precyzyjnie. Skaner jest aktywny, więc wystarczy podnieść nieco telefon, żeby wybudzić podświetlenie ekranu. W tym momencie pojawia nam się podświetlenie miejsca, w które należy przyłożyć palec i to cała filozofia. Także skaner na razie działa spoko, zobaczę chętnie, jak po testach to będzie dalej wyglądało. Kolejną nowością dla Motorola są cztery aparaty z tyłu. Pierwszy z nich to aparat czterdzieści osiem megapikseli o jasności jeden przecinek siedem z optyczną stabilizacją obrazu. Drugi aparat to, jak się pewnie spodziewacie, szeroki kąt bez optycznej stabilizacji obrazu, ma on szesnaście megapikseli i jasność dwa przecinek dwa. Trzeci natomiast to telezoom, trzykrotny zoom optyczny o rozdzielczości osiem megapikseli i uwaga, ma on optyczną stabilizację obrazu. Do tego Motorola deklaruje dziesięciokrotny zoom hybrydowy, także wygląda to bardzo obiecująco. To, co może Wam się wydać takie dosyć e, normalne dla Motorola, to logo, które umieszczone jest na pleckach, ale to nie jest zwykłe logo. Muszę trochę przyciemnić scenerię, aby Wam to pokazać. Logo jest podświetlane, ale jeżeli popatrzycie, to podświetlane logo może również pełnić funkcję diody powiadomień i faktycznie e, taką rolę spełnia, to jest bardzo spoko sprawa, o ile macie tendencję do odkładania telefonu w takiej postaci na e, biurko czy na jakąkolwiek inną płaską powierzchnię. Super jest to, że Motorola e, przeniosła tutaj tryb nocny, który znamy między innymi z e, Motorola One Vision, także to, co dobre, jest w tym smartfonie już e, od samego początku. Przełączanie się pomiędzy obiektywami nie jest specjalnie wyszukane, także jest dosyć prosta, prosta sprawa. Najważniejsze, że odbywa to się płynnie i na razie nie ma większych spowolnień pomiędzy zmianą obiektywów. To tyle z mojej strony. Przypominam Wam o konkursie, w którym możecie wygrać Huawei P trzydzieści Pro, P trzydzieści, P trzydzieści Lite od Bestceny, także zajrzyjcie tam koniecznie i weźcie udział. Zachęcam Was bardzo, bo nagrody są naprawdę fajne. Ja się z Wami żegnam i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach, także cześć!